Spacery do lubuskich producentów organizujemy drugi rok. W tym roku rozpoczęliśmy właśnie w ramach spacerów promować szlaki turystyczno-kulinarne. Odbędą się one trzy w tym roku. A co trzeba zrobić, żeby na niego trafić? Ogłaszamy na naszych stronach internetowych nabór i w ramach tego naboru jest zamieszczony formularz. Trzeba uzupełnić konkretne dane, ale też jedno pytanie dotyczy tego, dlaczego chciałbym wziąć udział, chciałabym wziąć udział właśnie w tym spacerze na ten konkretny szlak kulinarno-turystyczny. I najciekawsze odpowiedzi osób, które właśnie tutaj dzisiaj są, to właśnie te osoby udzieliły tych najciekawszych odpowiedzi, bo później je wybieramy i stąd właśnie można zauczestniczyć w takim spacerze. Jest on wtedy bezpłatny dla właśnie uczestników. W maju zainaugurowaliśmy właśnie 18 szlaków turystyczno-kulinarnych. Muszę Państwu powiedzieć, że każdy z nich ma coś tak naprawdę dla siebie wyjątkowego i niesamowitego i warto poczytać, również poprzez wchodząc na naszą stronę internetową, zapoznać się z każdym z nich.
Zależy nam na tym, żeby mieszkańcy po pierwsze Lubuskiego wiedzieli, że takie rzeczy u nas są i chcieli wspierać tych producentów, ale też to jest nasz pomysł na to, na spędzanie czasu przez Lubuszan, ale też taką ideą jest, aby ludzie z Polski chcieli do nas przyjeżdżać po to, żeby mogli zobaczyć nie tylko ładne jeziora i lasy, ale przede wszystkim skosztować tego, co jest wytwarzane u nas tutaj na ziemi lubuskiej, a naprawdę mamy krainę miodów, krainę wina. To są rzeczy, które stają się unikatowe na skalę polską, a jest to coś, co może przyciągnąć ludzi do nas tutaj i dzięki temu też rozwijać województwo lubuskie, drobnych i małych przedsiębiorców.
Tu nie mieliśmy żadnej wątpliwości, żeby przystąpić do tego szlaku i utworzyć go z naszymi przyjaciółmi, bo po pierwsze się bardzo lubimy i szanujemy, ale po drugie my już dużo wcześniej współpracowaliśmy ze sobą, korzystając ze swoich produktów i jakby uzupełniając swoją ofertę, więc było to dla nas po prostu już tylko czystą formalnością. Staraliśmy się tutaj tak dobrać tą ofertę, żeby było smacznie i w sensie kulinarnym, ale też oczywiście winnym, czyli z tymi tradycjami, historią. To też było odrobina relaksu, wypoczynku i takiego oderwania od rzeczywistości, od codzienności.
Myślę, że to jest genialna propozycja dla turystów, że to jest świetny sposób promocji regionu przede wszystkim, świetny sposób zaprezentowania dla nas naszej działalności i naszych produktów. A ja z perspektywy turysty, bo jak gdzieś wyjeżdżam, to zawsze szukam właśnie najbardziej lokalnych, najbardziej prawdziwych, najbardziej ludzi zaangażowanych w to, co robią. My wkładamy serce w to, co robimy, więc myślę, że to przekłada się też na to, co się u nas dostaje na półmisku. No, dania są nietuzinkowe, inne zupełnie sposób zaserwowania takich tradycyjnych potraw. Opieramy się na lokalnych składnikach, opieramy się na lokalnych producentach i to też czuć, tak jak już wcześniej wspomniałem, na półmisku.